Jest sobota, szósty dzień listopada. Witamy Was wszystkich bardzo serdecznie ze stadionu Energa w Gdańsku. Już za niespełna godzinę 14. kolejka PKO Ekstraklasy, Lechia Gdańsk, KGHM, Zagłębie Lubin. Tak jak wspomniałem, niespełna godzina do rozpoczęcia spotkania. Niebawem na rozgrzewkę wybiegną nasi piłkarze, zawodnicy Lechii również i będą przygotowywać się już do pierwszego gwizdka sędziego. Co tu można więcej powiedzieć? Nie spodziewamy się chyba jakiejś nie wiadomo jakiej frekwencji, ale ten stadion, piękny stadion w Gdańsku, powoli zapełnia się kibicami. Mamy nadzieję, że zarówno Lechia, jak i piłkarze Dariusza Żurawia staną dzisiaj na wysokości zadania, dadzą kibicom wiele powodów do radości. Mamy nadzieję, że wszystko zakończy się z happy endem i to Miedziowi wywiozą z Gdańska 3 punkty. Właśnie bramkarze Lechii wbiegają na boisko. Duszan Kuciak, Zlatan Alomerović i trener bramkarzy Paweł Primel. Czekamy więc na naszych zawodników, którzy też już niebawem wyjdą na rozgrzewkę.
A Jarek Kubicki mówi, żadnego samobuja, no co ty?
Żadnego samobuja, nie, ja nie strzelaj.
Mówi Karol, żadnego samobuja, nie? I Kopacz mówi, no to samo, no gdzie my, szanuj nas, jaki samobój, dwie strzelicie sami, dobrze jesteście, nie?
Dobra. Później zagadamy jeszcze. Dobrze, dobrze.
Lechia Gdańsk, KGHM, Zagłębie Lubin. Logika Ekstraklasy mówi, że jeśli spotyka się wiceliderem na własnym stadionie z 12. siłą ligi, no to raczej punkty zostaną w domu, ale czy twoim zdaniem może być inaczej?
Wiesz co, no nie jestem jakimś wielkim optymistą, jeżeli chodzi o Zagłębie Lubin, bo te ostatnie mecze, jeżeli chodzi o jakość piłkarską, nie były jakieś wyśmienite, a Lechia jest rozpędzona, poza tą potyczką ze Świtem Nowy Dwór Mazowiecki, znanym zresztą wam Świtem dosyć dobrze, myślę wszystkim sympatykom Zagłębia Lubin, to wyglądają bardzo obiecująco, bez porażki jeszcze za kadencji trenera Kaczmarka, na 21 punktów możliwych zdobyli aż 17, to też mówi samo za siebie.
Zgadza się.
Ja jestem naprawdę pod dużym wrażeniem tego, jak on odmienił tę drużynę, bo wcześniej na Lechię też patrzyłem, szczerze powiedziawszy, to tak jako na drużynę, która trochę męczy widza, a teraz odbiór jest zupełnie inny.
Mhm. Gdybyś miał się pokusić o wytypowanie dokładnego wyniku spotkania, bo wiem, że też delikatna współpraca z marką STS, podobnie jak to w naszym przypadku jest, to jaki byś wynik wytypował?
Wiesz co, dyskutowaliśmy sobie z Radkiem Majdanem, z Piotrkiem Labogą, który komentuje też ten mecz, że tak nam pachnie remisem de facto, przynajmniej mi, bo wiem, że Radek wskazywał na zwycięstwo Lechii Gdańsk 3-1, a ja bym obstawiał 1-1 albo 2-2, bo właśnie ta logika Ekstraklasy tutaj skłania mnie ku temu, że niekoniecznie Lechia musi tutaj dzisiaj wygrać.
Dobra, dziękuję Ci bardzo i miłej pracy.
Dzięki serdeczne, dzięki.
Figo, dobrego meczu. Na zero. Super. Idziemy, idziemy.
Pod 16, nie?
Dawaj, dawaj panowie, Lechia do przodu, come on! Idziemy z nimi!
Dobra praca, dobra. Bartosz, krzycz coś Saszy wcześniej, nie? Bo często ma tam kamerę. Musimy przytrzymać tę piłkę, jakie mamy, panowie.
I pierwsze 45 minut za nami. Do przerwy Miedziowi po trafieniu Filipa Starzyńskiego prowadzą w Gdańsku 1-0. Co można o tej pierwszej połowie powiedzieć? Bardzo dobra w naszym wykonaniu, to na pewno. Zwłaszcza ta, można powiedzieć, pierwsza połowa pierwszej części gry. Oprócz rzutu karnego i bramki były również sytuacje, mam tu na myśli przede wszystkim sytuację Saszy Żywca, kontrę, w której na strzał zdecydował się Filip Starzyński, ale Duszan Kuciak przeniósł piłkę nad poprzeczką. No i też tą ostatnią sytuację, po której przedryblował jednego z obrońców Kuba Żubrowski. No niestety tam bodajże Mario Malocza albo Michał Nalepa zablokował to uderzenie. Czekamy na więcej, ale jak na razie bardzo dobre 45 minut w wykonaniu Zagłębia. Mamy nadzieję, że tak zostanie już do końca.
Ej! Zrób czasami, jak widzisz, że ja patrzę na ciebie. Zrób, zostań, ja ci dam i dasz mi pierwszą do tyłu. Nie tylko za nimi, za nimi.